Że dobrzy aniołowie przez Boga zostali wzmocnieni przez łaskę, aby nie mogli grzeszyć, a źli tak zatwardziali w źle, aby nie zdołali dobrze żyć. Zostało powiedziane, iż aniołowie, którzy wytrwali, poprzez łaskę zostali wzmocnieni, a ci, którzy upadli, przez łaskę Boga zostali opuszczeni. I dobrzy zapewne w tym zostali wzmocnieni przez łaskę, żeby nie mogli zgrzeszyć. Źli zaś poprzez swą złość tak są uparci, iż mając dobrą wolę, nie są zdolni dobrze chcieć, nawet jeżeli czasami dobrem byłoby to, czego chcą. Chcą bowiem czasem coś uczynić, co i Bóg chce uczynić, i zaiste uczynienie tego jest dobrym i sprawiedliwym. Demony nie chcą tego jednak dobrą wolą. Lecz gdyby ani dobrzy nie mogli grzeszyć, ani źli chcieć dobrze, czy działać dobrze, zdaje się, iż już nie będą mieli aniołowie wolnej woli, gdyż w jakąkolwiek ze stron skłonić się nie mogą, gdyby do którejkolwiek z nich wolną wolą się mieli. Stąd święty Hieronim w traktacie o synu marnotrawnym w liście dwudziestym pierwszym do papieża Damazego tak mówi: Jedynie Bóg jest, w którym nie może przydarzyć się grzech. Wszystkie zaś stworzenia, gdy są wolnej woli, mogą się skłonić w którąkolwiek ze stron. W ten sposób święty Hieronim zdaje się mówić, iż wszelkie stworzenie stworzone w wolności woli skłonić się może ku dobru, czy też ku złu. A zatem i dobrzy, i źli aniołowie w którąkolwiek stronę skłonić się mogą. Tak więc i dobrzy mogą stać się źli, a źli dobrzy. Na co odpowiadamy, że dobrzy tak zostali łaską wzmocnieni, aby nie zdołali stać się złymi, a źli w złości tak zostali zatwardziali, aby nie byli zdolni stać się dobrymi. A jednak w każdą ze stron mają wolną wolę, gdyż i dobrzy nie jakąś koniecznością, lecz własną i dobrą wolą, zapewne wspomożeni poprzez łaskę Bożą, wybrali dobro, a wzgardzili złem. A źli podobnie spontaniczną wolną wolą usunęli dobro i przez łaskę opuszczeni podążyli za złem. Zatem i źli mają wolną wolę, lecz pognębioną i zepsutą, iż powstać nie chce do dobra.
Dobrzy zaś po wzmocnieniu wolę mają znacznie wolniejszą niż przed. Jak bowiem święty Augustyn przekazuje w Enchiridionie, nie dlatego nie mają wolnej woli, że zła chcieć nie mogą, znacznie bowiem wolniejsza jest wola, jeżeli nie może służyć grzechowi i nie, że obciążona została wola, albo że nie jest wolną wolą, albo że wolną wolą nazwana być nie może, bo błogosławionymi chcą być dobrzy aniołowie tak bardzo, żeby nędznymi nie jedynie, że nie chcieliby być, lecz by i zupełnie tego chcieć nie mogli. Nie mogą zatem dobrzy aniołowie chcieć zła lub chcieć być nędznymi, lecz tego niechcenia zła nie mają z natury, ale z daru łaski Bożej. Przed wzmocnieniem mogli bowiem grzeszyć aniołowie i niektórzy rzeczywiście zgrzeszyli i stali się demonami. Stąd święty Augustyn w drugiej księdze przeciw Maksyminowi mówi: natura stworzeń niebiańskich mogła zgrzeszyć, bowiem aniołowie zgrzeszyli i stali się demonami, których władcą jest diabeł. A ci aniołowie, którzy nie zgrzeszyli, też grzeszyć mogli. Zatem jakiemukolwiek stworzeniu rozumnemu zdolność niegrzeszenia nie jest z natury własnej, ale z Bożej łaski. Dlatego też jedynie Bóg jest tym, który nie łaską czyjąś, lecz naturą swoją nie mógł, nie może, ani nie będzie mógł grzeszyć. Tak oto święty Augustyn ukazuje, iż aniołowie przed wzmocnieniem grzeszyć mogli, lecz po wzmocnieniu nie mogą. To, że mogli, było ich z wolnej woli, co jest im naturalne. Że zaś dalej nie mogą już grzeszyć, nie jest z ich natury, znaczy z wolnej woli, lecz z łaski Bożej. I że ta łaska także po to jest, aby sama wolna wola już nie mogła służyć grzechowi. Po wzmocnieniu zatem aniołowie z natury tak jak przed grzeszyć nie mogą. I nie, aby ich wolna wola została osłabiona przez łaskę Bożą, ale że tak bardzo została wzmocniona, aby już przez nią nie mógł dobry anioł zgrzeszyć, co zaiste nie jest z wolnej woli, lecz z łaski Bożej. Tak więc święty Hieronim mówi: pozostali, gdy byli wolnej woli, mogli skłonić się w każdą stronę, co przyjąć należy wedle stanu, w jakim zostali stworzeni. Takimi bowiem i człowiek, i anioł zostali stworzeni, aby w każdą stronę skłonić się mogli. Lecz następnie dobrzy aniołowie tak przez łaskę Bożą zostali wzmocnieni, aby grzeszyć nie mogli, a źli tak w zepsuciu zatwardziali, aby dobrze żyć nie zdołali.
Podobnie także to jest rozumiane przez świętego Izydora, który mówi: aniołowie zmiennymi są z natury, niezmiennymi są z łaski Bożej. Gdyż z natury u początku swego istnienia mogli być zmiennymi ku dobru czy ku złu, lecz następnie przez łaskę Bożą tak zostali przydani dobru, aby odtąd zmiennymi być nie mogli. Temu bowiem sprzeciwia się nie natura, ale łaska Boża. A mimo, że źli aniołowie tak poprzez złość stali się zatwardziali, swego jednak rozumu nie zostali zupełnie pozbawieni. Bowiem jak przekazuje święty Izydor w Księdze o Najwyższym Dobru, potrójnym poznaniem zyskują wiedzę demony. To znaczy subtelnością swej natury, z doświadczenia obserwacji czegoś poprzez czas i z ujawnienia od wyższych duchów. O tym także święty Augustyn mówi w Księdze Komentarza Słownego do Księgi Rodzaju w ten sposób. Duchom złym pewne prawdy z doczesnych rzeczy poznawać dozwolono, częściowo subtelnością ich rozumu, częściowo przez doświadczenie miane z czasów, chytrzejszym wedle tak wielkiej długości ich życia, a częściowo od świętych aniołów, iż mają się dowiedzieć rozkazów Boga dla nich przeznaczonych.